Czarna owca z własnym głosem. Cześć, jestem Diana. Dzisiaj o tym, że wolę być czarną owcą z własnym głosem niż częścią stada baranów, które boi się wilka z lasu, a nie widzi noża w ręku pasterza. Te słowa nie są żadnym buntem, a manifestem świadomości, wyborem, który wymaga odwagi każdego dnia. Przypatrzmy się temu bliżej. Przez większość mojego życia obserwowałam różne grupy i zawsze widziałam ten sam schemat. Dzisiaj opowiem to trochę w przypowieściach, by bardziej i dobitniej zobrazować to, co ważne. Stado daje pozorną ochronę, ciepło innych ciał wokół, rytm wspólnych kroków, poczucie, że nie jesteś sam, sama. Ale to bezpieczeństwo ma też swoją cenę. Niezauważenie odbiera nam nas samych. I pomału zaczynasz musieć iść tam, gdzie idą inni, myśleć tak, jak myślą wszyscy, bać się tego, czego boją się oni. Nawet jeśli to zagrożenie jest wyimaginowane, podczas gdy prawdziwe niebezpieczeństwo często stoi tuż obok, uśmiechnięte i znajome. Stado spędza życie spoglądając w las, bo tam czai się wilk, dziki, nieprzewidywalny, obcy. Każdy szelest wywołuje panikę, każdy cień to potencjalny drapieżca. I w ten oto sposób barani tłum drży, zbity w ciasną masę, oddalając swoją wolność w zamian za obietnicę ochrony. Ale kto ich prowadzi? Kto naprawdę decyduje o kierunku? Pasterz. Ten, któremu ufają bezgranicznie, który karmi ich obietnicami i prowadzi bezpieczną ścieżką. Ten, który zna drogę na rzeźnię.
I wiesz, na czym polega najtragiczniejsza ironia życia w jakimkolwiek stadzie? Że prawdziwe niebezpieczeństwo nie przychodzi z zewnątrz. Nie ma dzikich oczu ani pazurów. Zazwyczaj przychodzi z uśmiechem jako autorytet, jako tradycja, jako tak zawsze było, jako głos mówiący: ufaj mi, bo wiem lepiej. Nóż w ręku pasterza jest niewidoczny, dopóki nie jest za późno. Bo jak możesz się bać tego, kogo znasz? Jak możesz kwestionować tego, kto obiecuje cię chronić? I tak pomału, będąc w stadzie, nie widzimy zagrożenia w swoim przewodniku, bo zostało wytrenowane, by patrzeć tylko na zewnętrzne zagrożenia. A przecież historia osobista i zbiorowa wciąż uczy nas tej samej lekcji. Największe zło rzadko przychodzi jako oczywisty wróg. Przychodzi jako przyjaciel, zbawca, autorytet, w przebraniu tego, co znane i akceptowane. Rób tak jak ja, jedz tak jak ja, ubieraj się tak jak ja. Moje jest dobre, moje jest prawdziwe, moje da ci to, czego chcesz. Moje da ci wolność, moje jest najlepsze. I tak zaczynasz odrzucać swoje, bo przecież ktoś inny wie lepiej, co dla ciebie dobre. Jak to jest być przysłowiową czarną owcą? Czarna owca nie pasuje. Zazwyczaj od urodzenia jest inna, wyróżnia się i właśnie dlatego widzi więcej. Bo kiedy nie jesteś częścią stada, masz perspektywę, której inni nie mają. Widzisz mechanizmy kontroli, dostrzegasz manipulację, rozpoznajesz, kiedy strach jest narzędziem, a nie ostrzeżeniem. Kiedy stoisz z boku, widzisz całą scenę i wilka w lesie, i pasterza z nożem, i ślepe posłuszeństwo stada.
Jednak ta świadomość ma też swoją cenę. Samotność, niezrozumienie, wykluczenie. Stado patrzy na ciebie z podejrzeniem, czasem z pogardą. Dlaczego nie jesteś jak my? Dlaczego nie słuchasz? Dlaczego zadajesz pytania? Dlaczego nie robisz tego, co wszyscy? A ty? Tak po prostu masz własny głos i odmawiasz jego uciszenia. Żyjemy w czasie, gdy łatwiej niż kiedykolwiek jest zostać częścią stada i to jest przerażające. Chociażby media społecznościowe tworzą echo, gdzie tysiące głosów powtarza te same myśli, te same lęki i te same przekonania. Algorytmy nagradzają konformizm i karzą odmienność. A przecież wywołanie kontrowersji często oznacza po prostu wyrażenie niezależnej myśli. Mieć własny głos dzisiaj to znaczy myśleć samodzielnie, nawet gdy wszyscy myślą inaczej. Kwestionować wszystko. Autorytety, nawet gdy są powszechnie akceptowane, bo nikt nie jest tobą. Szukać prawdy, nawet gdy jest niewygodna. Pozostać wiernym sobie, nawet gdy oznacza to samotność. I to często będąc w tłumie. To nie jest łatwa droga, bo nie ma komfortu stada. Musisz być czujny, odpowiedzialny, silny i znosić często nieporozumienie, bo nie robisz i nie mówisz jak wszyscy. Ale ma coś bezcennego. Wolność, wolność myśli i wyboru. Bo najważniejsza wolność to wolność umysłu. Bo możesz być fizycznie uwięziony, ale jeśli twój umysł jest wolny, wciąż jesteś sobą. A możesz mieć wszystko, ale jeśli twój umysł jest w klatce cudzych oczekiwań i przekonań, to żyjesz cudzym życiem.
Czarna owca wybiera wolność myśli nad komfort przynależności. Wybiera prawdę nad popularność i autentyczność nad akceptację. I paradoksalnie to właśnie gotowość do bycia odrzuconym w stadzie, gdzie wszyscy powtarzają jak papugi, prowadzi do znalezienia prawdziwej społeczności. Nie stada, które podąża ślepo, ale grupy jednostek, które świadomie wybierają wspólną drogę, zachowując swoje indywidualne głosy. I nie chodzi o bunt ani o bycie innym tylko po to, by się wyróżniać, ale o odwagę bycia sobą w świecie, który nieustannie próbuje cię przekształcić w kogoś innego. Chodzi o to, by widzieć jasno, gdy inni patrzą przez mgłę strachu i przyzwyczajenia. By zadawać trudne pytania, zwłaszcza tym, którym ufamy najbardziej. By rozumieć, że największe zagrożenia często przychodzą od systemów, które obiecują nam bezpieczeństwo w zamian za posłuszeństwo. Więc bądź czarną owcą, zachowaj swój głos, nie bój się wilka w lesie, ale i nie ufaj ślepo pasterzowi. Myśl samodzielnie, żyj świadomie, bo lepiej żyć prawdziwie, niż umrzeć jako kopia kogoś innego. Dlaczego o tym mówię? Bo właśnie teraz stoimy na moście przemiany. To ten moment, kiedy wiatr przeszłości szeleści za twoimi plecami, a przed tobą rozciąga się mgła nieznanych możliwości. To moment, w którym wszystkie wcześniejsze wybory spotykają się z tym, kim naprawdę jesteś. I wiesz co? To uczucie dezorientacji, ten wewnętrzny chaos, który może teraz odczuwasz, to właśnie twoje narodziny.
Wsłuchaj się w siebie. Twoje ciało wie, wie zanim umysł zda sobie sprawę. Te bezsenne noce, nagłe bóle, niewyjaśniona energia lub jej brak, to nie przypadki. To język twojej duszy, która krzyczy obudź się. Choroba mówi zwolnij. Zmęczenie mówi nie, to jest twoje. A niepokój mówi zmieniaj póki czas. Bo przez lata budowałaś życie z cegieł cudzych oczekiwań. Może dom, który nigdy nie był twoim domem. Może kariera, która była czyimś marzeniem. A może relacja, która była społecznym scenariuszem, a nie symfonią dwóch serc. A teraz? A teraz fundamenty drżą. I to jest wbrew pozorom największe błogosławieństwo. Dla mężczyzn przyszedł czas, by przestać udawać, walczyć z niewidzialnymi przeciwnikami, gonić za symbolami sukcesu, które nigdy nie nasyciły głodu duszy, które wciąż krzyczą więcej, więcej. Bo twoja prawdziwa siła nie mieszka w dominacji, a w autentyczności, w odwadze powiedzenia nie wiem, w mocy bycia delikatnym, w głębi, która nie musi krzyczeć, by być usłyszana, w odwadze stanięcia i powiedzenia to moje życie i zrobię z nim to, co chcę. Dla kobiet przyszedł czas, by przestać się zmniejszać, pasować do ram, które wykrojono bez pytania o twój kształt. Twoja prawdziwa moc nie mieszka w perfekcji, a w dzikości serca, które czuje wszystko i nie przeprasza za intensywność. W intuicji, która wie więcej niż logika, i w miękkości, która jest najsilniejsza ze wszystkich energii. Nie musisz wiedzieć wszystkiego i czas nauczyć się odpuszczać.
by być prawdziwie sobą. To czas wielkiego odsiewania. Rozglądasz się i widzisz, jak relacje pękają, jak stare konstrukcje podczas trzęsienia ziemi. Przyjaciele, z którymi dzieliłeś lata, nagle stają się obcy. Partnerzy, których kochałeś, okazują się niekompatybilni z twoją prawdą. I choć to boli, to w rzeczywistości uwalnia. Bo w tym całym chaosie zostają tylko te połączenia, które zostały zbudowane na czymś prawdziwym. Tylko te relacje, które widzą ciebie, a nie jakąś wersję ciebie. Tylko ci ludzie, którzy kochają twoje zmagania tak samo jak twoje triumfy. Tylko to, co jest dwustronne. Już nie można tylko brać albo tylko dawać. I nie jest to utrata, a destylacja życia do jego esencji. Teraz właśnie stoisz przed wyborem, który wcale nie jest tak naprawdę wyborem, a transformacją. I możesz próbować trzymać się starego, ale to jak próba zatrzymania rzeki gołymi rękami. Albo możesz skoczyć, gdzie skok nie wymaga pewności, a uczciwego spojrzenia w lustro i zapytania, czy to życie, które prowadzę, jest naprawdę moje. Jeśli odpowiedź sprawia, że twoje serce zamiera, już wiesz. Połóż dłoń na piersi. Oddychaj, bo pod tym całym zgiełkiem, lękiem, chaosem jest przestrzeń ciszy i tam właśnie mieszka twoja prawda. Nie w głowie, która analizuje i kalkuluje, a w sercu, które po prostu wie. Zapytaj je, czego naprawdę pragniesz. I nie pozwól umysłowi odpowiedzieć, poczuj odpowiedź. Może to będzie obraz, uczucie, a może po prostu poczucie kierunku. Delikatne jak szept. Bo przed tobą rozwidlenie. Jedna droga wiedzie do życia, które jest Radosną eksploracją tego, kim jesteś. Gdzie wstajesz z podekscytowaniem, bo dzień należy do ciebie. Gdzie relacje są przestrzenią wzrostu, nie klatką. Gdzie praca jest wyrazem twojego daru, a nie wyrokiem. Druga droga wiedzie do kontynuacji, do kolejnych lat powtarzania tych samych wzorców, tylko może w nieznacznie zmienionych okolicznościach. Do cierpienia, które staje się tak znajome, że wydaje się normalne. Do życia, które na łożu śmierci będzie ciężarem pytania, a co jeśli? To, co widzę każdego dnia, słucham, obserwuję, to ludzie wokół mnie. Na konsultacjach, w codziennych spotkaniach, wśród bliskich i znajomych. Widzę dwa światy, które współistnieją w tej samej rzeczywistości. Widzę tych, którzy podjęli decyzję mimo strachu. A strach jest, wierz mi, zawsze jest. Robią krok w kierunku do siebie. I cieszę się dla nich tak bardzo, że czasem sama czuję, jak moje serce rośnie, bo widzę, jak ich oczy zaczynają błyszczeć inaczej, jak ramiona prostują się, jak w głosie pojawia się moc, która wcześniej była stłumiona, jak zaczynają kochać spokój i ciszę, która mówi im prawdę. Jak stają przed niewiadomą, czasami drżą, płaczą, wątpią, ale idą do przodu. I widzę, jak ich życie nabiera tej niezwykłej lekkości, która przychodzi tylko wtedy, gdy żyjesz w zgodzie z prawdą. Zdarzenia, sytuacje, wszystko jest płynne, dzieje się tak po prostu, w zdrowiu i radości. A potem widzę tych drugich. Robią krok do przodu i dwa do tyłu. Tańczą ten taniec unikania już tyle lat, że stał się ich drugą naturą.
Wciąż boją się swojej prawdy, ulegają wpływom rodziny, która wie lepiej, otoczenia, które będzie mówić, jak zrobią nie tak jak wszyscy. Głosów ludzi, których nawet nie znają, ale których opinia jest jakoś ważniejsza niż szept własnego serca. I patrzę na nich ze smutkiem, bo widzę strach w ich oczach, często głęboko ukryty, ale który rośnie z każdym dniem zwlekania. A paradoks jest okrutny. Im dłużej czekają, tym bardziej się boją. Im bardziej unikają, tym trudniejsze to się staje. Tak, jest mi smutno, gdy widzę osoby mające w sobie niesamowity potencjał. To piękno w sercu, to coś, co czyni ich szczególnymi, coś, czego oni sami często nie widzą. I ja nie mogę zrobić nic, tylko patrzeć, jak stoją w miejscu, zatracając swoje prawdziwe życie w imię czegoś często nawet nie swojego. Kiedyś byłam tą, która ciągnęła na siłę, która dawała i dawała, wierząc, że moja energia, moja miłość, moja obecność, wsparcie i czas wystarczą, by obudzić kogoś do jego własnego życia. I uwierz mi, że dałabym kawałek nieba, gdyby ktoś potrzebował, oddałabym całą siebie. Do momentu, aż życie pokazało mi nieraz, że nikogo nie uszczęśliwimy na siłę, że możesz komuś dać cały wszechświat, a ta osoba go nie zobaczy, jeśli nie chce otworzyć oczu. Że prawdziwa pomoc to nie ratowanie, a danie narzędzi i odwagi, a potem odchodzenie na bok. Teraz stoję tak długo, dopóki widzę prawdziwą chęć zmiany, iskrę gotowości, nawet pod strachem. Ale kiedy widzę tylko upór, kiedy widzę, że ktoś chce, bym żyła jego życie zamiast niego, dziękuję i odchodzę, bo nauczyłam się, że moja energia jest święta, że czas, który mam, nie jest nieskończony i że największą służbą, jaką mogę wyświadczyć komuś, kto nie jest gotowy, jest pozwolenie mu zmierzyć się z konsekwencjami swojego wyboru, nie wybierania.
Z doświadczenia mogę powiedzieć, jeśli ty masz w swoim życiu kogoś, kto potrzebuje pomocy, albo klientów, pacjentów, to słuchaj uważnie. Daj mu wędkę, nie rybę, jak mówi stare, piękne przysłowie. Pokaż drogę, ale nie przechodź jej za niego. Trzymaj przestrzeń, ale nie wchodź w nią za każdym razem, gdy ktoś waha się przekroczyć próg. Czekaj z boku z miłością, z wiarą, z otwartym sercem, aż ta osoba nauczy się posługiwać narzędziem, które jej dałeś. Wspieraj, ale nie radź. Pokazuj, ale nie narzucaj. Ludzie nie potrzebują twoich rad. Potrzebują usłyszeć to, co jest w nich. Więc czasami tylko stanie z boku i wysłuchanie jest już największą pomocą. A jeśli się nie nauczy, jeśli wybierze zostawienie wędki w kącie i narzekanie na głód, to też jest jej wybór, nie twoja odpowiedzialność. Twoja odpowiedzialność to twoje własne życie, twoja prawda, twój most do przekroczenia. Ten moment to teraz. Most między tym, kim byłeś, a kim się stajesz. I po drugiej stronie wolność, prawdziwa, głęboka wolność życia, które jest twoje. Taka jest różnica między tymi, którzy się uwolnią, a tymi, którzy utkną na zawsze na środku mostu, patrząc to w jedną, to w drugą stronę, nigdy nie wybierając, a narzekając i obwiniając innych o wszystko. I to też jest okej, bo każdy ma prawo wybrać to, co dla niego na ten moment odpowiednie, nawet kiedy wyborem jest brak wyboru. Więc w tym momencie świat pyta, czy jesteś gotowy, gotowa żyć, naprawdę żyć. A ja dodam jeszcze, czy jesteś gotowy, gotowa wybrać siebie, nawet jeśli nikt inny tego nie zrozumie.
I z tym Cię dzisiaj zostawiam. Chyba w najdłuższym z moich filmów. Wybieraj zawsze wędkę i bądź czarną owcą, która wszystko kwestionuje i przepuszcza przez swoją prawdę. Miej cudowny czas.